I on tym skuterkiem codziennie dojeżdża, słuchajcie, sobie z tym kebabem. Siemaneczko, my dalej w Tajlandii i zwiedzamy akurat Patong. Chodźcie, zobaczymy, czy mają tutaj dobrego kebaba. Dawaj. No i słuchajcie, już na głównym deptaku przy plaży znaleźliśmy pierwszego kebabika i do niego zachodzimy. Zahra kebab. Słuchajcie, zobaczymy. Kręci się tutaj chyba jakiś kebabik, którego sami ala robią. Widać, że to płaty, nie jest żaden mieleniec. Układany płatami, a więc zobaczymy, co to jest. Miejmy nadzieję, że będzie dobry. Dawajcie, zamawiamy. Malutka budeczka. Oni tutaj mają tak. Przygotowalnię, e, obieralnię, e, zmywarnię, e, <laughs> przebieralnię, wszystko. I łazienkę też mają, to jest najlepsze. <laughs> Słuchajcie, w takiej małej budce mają tutaj wszystko. Te stanowisko to można <laughs> powiedzieć, że to jest przerobiony skuterek. I on tym skuterkiem codziennie dojeżdża, słuchajcie, sobie z tym kebabem. Rozstawia się, podłącza tutaj sobie e, wszystkie te e, złącza. No i zobaczcie, on tym skuterem, to jest jego firma, można powiedzieć, to jest cały budynek jego. My już odebraliśmy swoje kebabiki. Stwierdziliśmy sobie, że zjemy gdzieś je pod jakąś palemką. No i zobaczcie, słuchajcie, tak wyglądają nasze kebaby. Wzięliśmy sobie je w lawaszu, sos mieszany, kurczak kręcił się z tego, co widziałem, i powiem wam szczerze, że kurczaczek widać, że sami nawijali, bo były to grube płaty, nie jakiś rozbity ten kurczak, ładnie to wyglądało. Chodźcie, zobaczymy, jak prezentuje się ten kebabik, słuchajcie. Ja widziałem, że wrzucali dosyć dużo. Lawasz jest bardzo cieniutki tutaj. Widziałem, że robili tutaj jakąś sałatkę taką a la sałata lodowa, troszeczkę pomidorka, ogórka, cebuli. No i zobaczymy, jak to smakuje. Mm. Kurczaczek rozpływa się w ustach. Jest to naprawdę bardzo dobry kebab. Z takiej budki, powiem wam szczerze, że w szoku. A tak pyszny. Słuchajcie, ten kurczak jest tak doprawiony, jak widzicie tutaj. No mięso rozpływa się w ustach, ten sos. Ojejku, pyszny kebab. Dawno nie jadłem tak pysznego kebabu w lawaszu, naprawdę. On jest tak niesamowity, ale to chyba jest to, że po prostu już się znudziłem tym tajlandzkim żarciem. Ten kurczak w pięciu smakach już mi się znudził i ten ryż. I powiem wam, że ten kebabik smakuje rewelacyjnie. Jeszcze przy takim widoku, gdzie mamy tutaj wyspę, sobie siedzimy pod palemką. Mistrzostwo świata! Za takiego kebaba, naprawdę jest wypchany mięchem, <laughs> zapłaciliśmy sto dwadzieścia batów, to jest około dwunastaka. Zahra kebab w Patong jest naprawdę dobre. U tego gościa możecie zjeść dobrego kebaba.